Na prośbę widza Skwara 11 zostałem poproszony o nagranie odcinka, jak zbierać punkty, za które można kupować skiny, bądź zapewne punkty do karnetu. Także w tym shorcie pokażę, jak robić to najbardziej efektywnie. W skejcie mamy trzy różne waluty, które możemy farmić na różne sposoby. Mamy tixy, mamy walutę premium oraz mamy te pomarańczowe punkty. Pomarańczowe punkty farmimy za pomocą misji daily w grze. Punkty są zazwyczaj przydzielane po 20, a najprostszy sposób, żeby farmić jak najwięcej, to po prostu zrobić wszystkie daily, robić je z kumplami, żeby po prostu nie robić tego samemu, bo wtedy tracimy zawsze 10 z każdej misji, gdzie łącznie misji mamy 20 dziennie, no to powiedzmy, że jest to 200 punktów dziennie stracone. Następną walutą jest waluta premium, którą możemy farmić tylko w jeden sposób i jest to z karnetu. Z karnetu możemy łącznie osiągnąć około 250 punktów za darmo, jeśli kupimy karnet, jest to więcej. 250 pozwala nam na zakupienie jednego skina i to takiego jednego z tańszych. Przykładowo są to te spodnie, których używam. One właśnie kosztowały 250. Na start również w becie dostaje się 250. Nie wiem, czy w sezonie pierwszym również tak jest, lecz każdy gracz przed sezonem pierwszym dostał 250 waluty premium. Ostatnią walutą są tixy, czyli ta niebieska waluta, która jest używana do farmienia karnetu. Na spokojnie, nie trzeba jakichś magicznych sposobów, aby wyfarmić cały karnet, ponieważ będzie na tyle misji, że wyfarmi się na spokojnie cały karnet. Wystarczy robić tylko wszystkie misje, które są oznaczone tymi niebieskimi punktami. Łącznie będzie ich w sezonie bodajże 40, ale tu mogę się mylić. I będzie to na tyle dużo, aby zrobić cały karnet i mieć jeszcze na spokojnie te tixy. Także nie trzeba ich kupować. Jest to totalne wyrzucenie pieniędzy w błoto, ponieważ będzie można je na spokojnie wyfarmić. I tu również pojawia się ta sama mechanika, to znaczy róbcie to ze znajomymi. Weźcie sobie jednego ziomka, zaproście randoma, bo będziecie tracić około 20 tixów za każdą misję, co w skali 40 misji daje prostą matematykę 20 razy 40, czyli 800. Mogę zostawić sneak peek, że następnym materiałem będzie tutorial, jak zrobić no comply flipa, który był zastosowany w line, który był na samym początku, jak gadałem. No i co? Zostaw lajka, suba i chuj. <laughs> Możesz zostawić lajka, suba i zobaczyć główny materiał ze skate'a w linku poniżej. Pozdro!